Cześć ciekawscy! Kleopatra była uważana za jedną z najpiękniejszych kobiet w historii, a starożytne księgi opisywały jej nieskazitelną urodę. Jednak piękny wygląd to nie tylko zasługa dobrych genów, ale też odpowiednich zabiegów pielęgnacyjnych i Kleopatra w tym temacie była prawdziwą prekursorką. Kilka tysięcy lat temu bez pomocy kosmetyczek, wizażystek czy dermatologów opracowała własne rytuały kosmetyczne, które są aktualne do dziś. Jakie zabiegi stosowane kiedyś przez Kleopatrę można wykonać we własnym domu? Dlaczego zdaniem ekspertów są tak skuteczne? Jak to możliwe, że rytuały piękna ze starożytności wpływają na współczesny świat? Zostańcie z nami do końca i poznajcie sekrety pielęgnacji skóry królowej Egiptu, które mogą dodać urody i odjąć lat każdej osobie, ale także nie zapomnijcie o kliknięciu subskrypcji i włączeniu dzwoneczka z powiadomieniami, a wtedy na pewno nie ominie Was żaden z naszych odcinków z efektem wow. Starożytni Egipcjanie mieli prawdziwą obsesję na punkcie dbania o urodę i upiększania swojego ciała. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że nakładanie makijażu czy używanie kosmetyków swoje korzenie ma właśnie w tamtych czasach, podobnie jak zabiegi pielęgnacyjne stosowane na skórę. Innowacje urodowe sprzed tysięcy lat stały się popularne głównie dzięki Kleopatrze, która w swoich komnatach nie szczędziła środków, by zachować młody wygląd skóry i poprawić urodę, wyłącznie przy pomocy naturalnych składników. Trud najwyraźniej się opłacił, gdyż legendy opisują królową jako kobietę o nieskazitelnym i zjawiskowym wyglądzie, który ponoć mógł oczarować każdego, w tym samego Juliusza Cezara czy Marka Antoniusza. Rytuały piękna stosowane przez władczynię były tematem legend, w końcu chyba każdy słyszał o słynnych kąpielach w mleku, jakim oddawała się Kleopatra. Ale stosowanych przez nią metod było znacznie więcej. Królowa Egiptu spisała nawet swoje sposoby na zachowanie młodego wyglądu, receptury na kosmetyki czy metody na podkreślanie urody. Chcecie je poznać? No to słuchajcie. Wspomniane przed chwilą kąpiele w mleku nie bez powodu są najczęściej wymieniane na pierwszej pozycji wśród technik piękna Kleopatry. Współcześnie stały się słynne dzięki hollywoodzkiej produkcji, a dokładnie filmowi Kleopatra z niezapomnianą rolą Elizabeth Taylor. To właśnie w nim w jednej ze scen władczyni pluska się w wannie pełnej mleka i wcale nie był to wymysł scenarzystów, ale upiększający zabieg, który królowa stosowała w rzeczywistości. Został on opisany m.in. przez Hipokratesa, który zaznaczył, że jedna kąpiel była przygotowywana z mleka 700 oślic, do którego dodawano miód i płatki róż. Taka mieszanka działała zmiękczająco i wygładzająco, a także delikatnie rozjaśniała skórę. W dzisiejszych czasach raczej trudno w warunkach domowych odtworzyć taką samą recepturę, no bo skąd tu wziąć ośle mleko w dużych ilościach? Ale jest też alternatywa dla królewskiego rytuału. Eksperci z dziedziny kosmetyki zalecają, aby do wody z wanną wlać 2 litry pełnotłustego mleka krowiego, gdyż takie ma najwięcej korzystnych dla skóry składników. Następnie dodać pół szklanki miodu, który można też zastąpić olejem migdałowym lub oliwą z oliwek, a na koniec też kilka kropel olejków eterycznych. Będzie to kąpiel w iście kleopatrowskim stylu.
Królowa miała prawdziwą obsesję na punkcie kwiatów, w szczególności róż. Otaczała się nimi dla pięknego zapachu, a różane płatki kazała wrzucać do kąpieli. Na taką ekstrawagancję może sobie obecnie pozwolić wiele osób, szczególnie że ekstrakt z kwiatów ma też wyjątkowe właściwości pielęgnacyjne. Odżywia, nawilża oraz wygładza skórę. Kleopatra płatków róż używała do nacierania ciała, a także stosowała stworzoną na ich bazie wodę różaną czy olejek. Chcąc się wzorować na królowej, wystarczy udać się do drogerii, gdyż wiele marek kosmetycznych oferuje produkty stworzone na bazie tych kwiatów. Woda różana z powodzeniem może zastąpić tonik i ma potwierdzone właściwości przeciwzmarszczkowe, ale może też być używana jako mgiełka na gorące dni. Co więcej, jej naturalną wersję każdy może przygotować w domu. Wystarczy garść płatków róży zalać wodą, zagotować na kuchence, a powstały w ten sposób napar ostudzić i wlać do butelki z rozpryskiwaczem. Przy każdym jej użyciu warto też pamiętać, że to właśnie Kleopatra była jedną z pierwszych kobiet w historii, która korzystała z wyjątkowych właściwości pięknie pachnących róż. Naturalnych składników w rytuałach pielęgnacyjnych królowej było jednak więcej. Zielone winogrona, które obecnie ze smakiem zjadamy na deser, były na przykład używane do przygotowywania maseczki na twarz. W starożytności rozgniecione owoce mieszano z miodem, a tak przygotowaną papkę nakładała na skórę sama Kleopatra. A jakie było jej działanie? Otóż świetnie koiła spalone słońcem ciało, co było ważne, biorąc pod uwagę, że w Egipcie upały były właściwie na porządku dziennym. Maseczka usuwała też martwy naskórek, odżywiała, a ponieważ jej przygotowanie jest banalne, każdy może ją zrobić we własnym domu. Jak przystało na królową, w pielęgnacji nie mogło też zabraknąć złota i maseczkę z dodatkiem błyszczącego pyłku Kleopatra nakładała na twarz ponoć każdego wieczoru. Na własnej skórze mogła się przekonać o jej wygładzających właściwościach, a współczesne badania potwierdziły też, że złoto odmładza, rozświetla, regeneruje i niweluje obrzęki. Przyczynia się do spłycania zmarszczek, rozjaśnia przebarwienia, a dostępne teraz maseczki z dodatkiem złota na szczęście nie są tylko dla bogaczy. Co prawda nie będzie to produkt stricte jak z zabiegów pielęgnacyjnych Kleopatry, ale trzeba pamiętać, że między innymi dzięki niej wiemy, że złoto świetnie sprawdza się nie tylko jako kruszec do tworzenia biżuterii. Idąc dalej, przejdźmy do aloesu. Już w starożytności przekonano się o wyjątkowych właściwościach tej rośliny. Egipcjanie używali aloesowego soku jako środka ułatwiającego regenerację ran i istnieją też potwierdzone informacje, że przypadł on do gustu samej Kleopatrze. Królowa ponoć regularnie nakładała na twarz i włosy maseczkę przygotowaną z aloesu w celu nawilżenia i odżywienia. Sok z rośliny można było wymieszać z miodem lub ziemią okrzemkową dla osiągnięcia lepszych efektów. Wszystkie te produkty są łatwo dostępne i teraz, zatem w warunkach domowych każdy z Was może stworzyć maseczkę na bazie aloesu i doświadczyć pielęgnacji rodem ze starożytności. Egipcjanie specjalizowali się też w używaniu olei jako produktów kosmetycznych do zachowania młodzieńczego wyglądu. Oliwę z oliwek czy olej sezamowy mieszano z innymi składnikami lub bezpośrednio nakładano na twarz i skórę, a takimi zabiegami nie gardziła też królowa. Kleopatra do swoich rytuałów kąpielowych rozkazała też sprowadzić sole z Morza Martwego. Były one używane jako naturalny peeling złuszczający martwy naskórek i następnie stały się jednym z najpopularniejszych produktów do pielęgnacji używanych przez Egipcjanki. Sól morska zawiera mnóstwo korzystnie wpływających na skórę składników. Do jej stosowania zachęcają też kosmetolodzy. Jest składnikiem dostępnych w sklepach peelingów lub może być używana solo w postaci drobnoziarnistej, choć wtedy warto dodać do niej olejek eteryczny.
Badacze zaznaczają, że Kleopatra była prawdziwą specjalistką w używaniu łatwo dostępnych produktów w celu poprawienia urody. Ponoć w jej zabiegach nie mogło zabraknąć nawet jajek, które były używane jako składnik upiększający. Białko nakładane w formie maseczki miało na celu zmniejszenie porów skóry, a żółtko aplikowane na włosy powodowało, że kosmyki były zdrowe i gładkie. Do tej pory niektórzy stosują takie metody, nie zdając sobie sprawy, że już od stuleci jajka były ważnym produktem upiększającym. Królowa Kleopatra dzięki takim metodom mogła cieszyć się gładką skórą, młodym wyglądem i urodą, która stała się tematem legend. Mówi się, że bardzo dobrze wiedziała, jak zawrócić w głowie mężczyznom, a oprócz walorów zewnętrznych kusiła też swoimi naturalnymi perfumami. Na skórę nakładała mieszankę przygotowaną m.in. z róży, mirry, kadzidła czy cyprysów. Stosowała olejki eteryczne z kwiatów i ziół nierzadko sprowadzanych z innych krajów. Ponoć bardzo dbała o to, aby zawsze ładnie pachniała jej skóra, włosy, ale i całe otoczenie. A Egipcjanie są też uważani za prekursorów w tworzeniu perfum i szczególnie pokochali te o słodkim i korzennym zapachu. To właśnie im przypisuje się wynalezienie szminki i pierwsze tego typu kosmetyki były przygotowywane ze sproszkowanych żuków. O niezwykłej historii powstawania barwnej pomadki możecie też posłuchać w jednym z naszych wcześniejszych odcinków. A wracając jeszcze do dzisiejszego tematu, Kleopatra jako jedna z pierwszych zapoczątkowała wciąż trwającą modę na zmysłowe czerwone usta, a także noszenie eyelinera. Podstawą makijażu Egipcjanek były bowiem kreski na powiekach, a do tego mocno podkreślone brwi, a wiele kobiet na całym świecie po dziś dzień nie wyobraża sobie make-upu właśnie w tym stylu. Pielęgnacja i makijaż rodem ze starożytności wciąż jest aktualny. Każdy może sobie pozwolić na zabiegi upiększające wzorowane na Kleopatrze, gdyż jak mogliście wysłuchać, wcale nie są one skomplikowane. A może stosujecie już wymienione dziś metody, nie zdając sobie sprawy, że zostały wymyślone przez królową Egiptu? Jakie są wasze sposoby na piękną i młodą skórę? Piszcie w komentarzach pod odcinkiem, a jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na tym kanale, nie zapomnijcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień. Możecie też wesprzeć dla Ciekawskich WOW, klikając ikonkę podziękuj i powiedzieć o nas swoim znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!